Chciałabym dzisiaj odpowiedzieć na pytanie Mikołaja, który jest szczęśliwym singlem. Właściwie jest całkowicie zadowolony ze swojego życia, bo ma świetną pracę, mieszka w świetnym miejscu, jest szczęśliwym singlem, ale jednak ma pewien niepokój i jest coś, co czasem nie pozwala mu spać w nocy. I pytanie Mikołaja brzmi, jak pogodzić bycie szczęśliwym singlem z ogromnym pragnieniem i z potrzebą, żeby mieć rodzinę, żeby mieć dzieci i żeby, jak wyraził się Mikołaj, przekazać komuś szczęście. I są dwie rzeczy, o których chciałabym dzisiaj Tobie, Mikołaju, powiedzieć. Pierwsza z nich, spróbujemy znaleźć źródło tej Twojej potrzeby i chęci, żeby mieć dzieci i przekazać im szczęście. Ale najpierw chciałabym Ci coś pokazać. To jest sznur, który przywiozłam z Himalajów, kiedy wspinałam się na sześciotysięcznik i ten sznur był ze mną przez wiele lat. I nie wiedziałam, że przyda mi się kiedyś do tego, żeby odpowiedzieć na pytanie Mikołajowi. Ale właśnie przyszedł ten moment. Widzisz, co robię? To jestem ja. To jest moje pragnienie. A życie jest dookoła. I teraz życie przynosi mi jakiś plan. Coś absolutnie niesamowitego. Coś takiego, czego ja bym sobie nie wymyśliła. Dlatego, że nawet nigdy nie przyszło mi na myśl, że mogłabym pójść w taką stronę, w jaką życie mnie właśnie zaprasza. Więc życie stawia przede mną tę drogę i ja próbuję wstać, ale nie mogę. Dlaczego? Dlatego, że jestem przywiązana do jakiegoś mojego pragnienia, do jakiegoś żądania, jakie mam. Ludzie bardzo często próbują w taki właśnie sposób układać sobie życie. I teraz, dlaczego to robią? I dlaczego to im w życiu przeszkadza? I co można zrobić zamiast tego? Otóż tak, po pierwsze, Każdy człowiek próbuje jakoś ogarnąć swoje życie, ogarnąć swoją przyszłość. No bo to jest wielka niewiadoma. Jesteśmy tutaj na świecie, pojawiamy się nie dlatego, że powiedziałam kiedyś, ja chcę przyjść na świat i będę tym i tym, tylko niespodziewanie pojawiam się tutaj na świecie i teraz mam przed sobą życie i to jest niesamowite, pasjonujące, fascynujące, ale jednak bardzo czasami trudne i wymagające zadanie, żeby to życie ułożyć, żeby rozwiązać problemy, które się pojawiają po drodze i żeby jeszcze w taki sposób ułożyć życie, żeby być w nim szczęśliwym człowiekiem. Więc co robią ludzie? Zaczynają się zastanawiać, co miałoby się stać, gdzie mógłbym się znaleźć, co mógłbym mieć, co mógłbym robić, żeby być szczęśliwym. I wtedy usiłują przygotować dla siebie jakąś odpowiedź. Ale chciałabym Ci zwrócić uwagę na pewien drobny fakt. Kiedy zadajesz sobie takie pytanie, czego najbardziej pragnę, co musiałoby się zdarzyć, żebym był szczęśliwym człowiekiem, gdzie mógłbym być naprawdę szczęśliwy, co mógłbym zrobić, żeby osiągnąć wreszcie stan szczęścia i spełnienia. Kiedy zadajesz sobie takie pytania, to odpowiedź na to pytanie jest przygotowywana przez Twój umysł na podstawie wszystkiego, co wiesz. Na podstawie wszystkiego, co wiesz o sobie samym, o życiu i o świecie. Zgodzisz się ze mną? Ale czy zgodzisz się ze mną też, że to wszystko, co wiesz o sobie, to wszystko, co wiesz o życiu i to wszystko, co wiesz o świecie, to jest mniej więcej 1% istniejącej wiedzy, że gdyby na przykład, bo wiesz tylko to, co już się zdarzyło. Za rok będziesz wiedział więcej, za 10 lat będziesz wiedział jeszcze więcej, ponieważ zbierzesz doświadczenia. Ale gdyby na przykład zebrać wiedzę dotyczącą życia 10 osób, które są najbliżej ciebie, będziesz miał wiedzę 10 razy większą. Jeżeli zbierzesz 1000 osób, które są dookoła ciebie, twoja wiedza powiększy się 1000-krotnie, tak? Po to podaję te przykłady, żeby ci uświadomić, że twoja wiedza na temat tego, co jest dla ciebie najlepsze, jest ograniczona Twoim zasobem wiedzy, jaką posiadasz w tej chwili i nie tylko tym zasobem wiedzy, do której masz dostęp, ale też tym, co znajduje się w Twojej podświadomości. Dlatego, że wszystkie Twoje pragnienia, wszystkie Twoje plany, wszystkie Twoje marzenia, żądania wobec przyszłości, wszystko to, co Ci się wydaje, że byłoby dla Ciebie najlepsze, zostaje przefiltrowane przez to wszystko, co zostało już w Tobie kiedyś dawno temu zapisane. To są te kody życiowe, o których często mówię. I teraz na przykład, ponieważ nie wiem, bo nie napisałeś, jak wyglądała Twoja przeszłość, ale na przykład istnieje taka możliwość, że wychowałeś się w domu, w którym mogło być dostatnio i mogło Ci niczego nie brakować. Miałeś nowy model komputera, mogłeś rozwijać swoje zainteresowania. Równie dobrze mogło być tak, że nie było Was stać na wiele rzeczy, że rodzice byli bardzo zajęci swoją pracą, ale niezależnie od tego, czy było tam dostatnie, czy ubogo, być może w Twojej rodzinie trochę brakowało kontaktu, takiego bliskiego kontaktu między ludźmi, takiego kontaktu, który jest poza słowami, takiego porozumienia dusz, takiego stanu, kiedy wiesz, że możesz, przyjaźni brakowało. <laughs> Takiego stanu, kiedy wiesz, że niezależnie od tego, jaki masz kłopot, niezależnie od tego, czy zachowasz się dobrze, czy źle, niezależnie od tego, co zamierzasz zrobić, zawsze możesz przyjść na przykład do swoich rodziców i możesz z nimi o tym porozmawiać i oni wysłuchają cię, nie wyśmieją cię i będą starali się pomóc ci, żebyście wszyscy byli szczęśliwi i żebyście mogli utrzymać tę swoją przyjaźń, ponieważ dbacie wzajemnie o siebie. Być może tak było. I jeżeli brakowało takiej przyjaźni i wzajemnego szacunku, to ludzie, którzy wychowują się w takich domach, potem jako dorośli cierpią właśnie na taki dojmujący brak poczucia bezpieczeństwa i akceptacji i własnej wartości. I ludzie w takiej sytuacji reagują różnie. Są tacy, którzy na przykład zaczynają otwierać albo włączać się w pracę jakiejś fundacji po to, żeby pomagać tym, którzy potrzebują pomocy. I w ten sposób usiłują Poprzez dawanie innym swojego czasu, swojej uwagi, poprzez opiekowanie się innymi, próbują sobie też zapewnić to, czego im brakowało kiedyś w przeszłości. To jest takie instynktowne zachowanie, z którego człowiek nie zdaje sobie sprawy. Znaczy nie jest tak, że ktoś ma świadomość tego, co nim kieruje. Mówię o mechanizmach, które są najczęściej nieuświadomione. I z takich właśnie nieuświadomionych potrzeb, braków wyniesionych z przeszłości biorą się różne bardzo silne pragnienia dotyczące życia, które mam teraz i przyszłości. I stąd właśnie biorą się żądania dotyczące przyszłości. Ale zobacz, stwierdziliśmy już, mam nadzieję, że się ze mną zgodziłeś, że to, co wiesz w tej chwili na temat życia w ogóle, to jest niewielka część wiedzy, która na temat Twojego życia istnieje w ogóle, prawda? Dlatego, że gdybyś mógł stanąć teraz obok siebie i zobaczyć to, co w Twoim życiu istnieje, i zobaczyć to, czego jeszcze nie ma, ale dopiero przyjdzie, to wtedy Twoja wiedza dotycząca Twojego życia i Twojego szczęścia być może zmieniłaby się całkowicie. Zgodzisz się ze mną? Więc masz teraz pewną wiedzę dotyczącą Twoich pragnień, Twojego życia, Twojej przyszłości. Na podstawie tej wiedzy, którą masz w tej chwili, wyciągasz wnioski i formułujesz pewne pragnienia. One formułują się w tobie, ale ty też pewnie czasami im w tym pomagasz, no bo na przykład mówisz, chciałbym pracować w lepszej firmie i szukasz lepszej firmy. Więc na podstawie tego, co w tej chwili wiesz, formułujesz wnioski i określasz swoje pragnienia dotyczące przyszłości. Ale kierujesz się wiedzą, która jest niepełna. Więc teoretycznie zapytam, jak myślisz, czy istnieje taka możliwość, że pragniesz czegoś, co wcale nie byłoby dla ciebie dobre?
Ale pragniesz tego teraz, dlatego że nie jesteś w stanie przewidzieć przyszłości i zobaczyć, w jaki sposób to Twoje pragnienie rozwinęłoby się w praktyce. Na przykład, gdybyś teraz mógł, gdybym mogła <laughs> zrobić taką magiczną sztukę, ktoś dzwoni do mnie, ale nie odbieram. Gdybym mogła teraz zrobić taką magiczną sztukę, że stajesz obok mnie i przenosimy się 20 lat naprzód i patrzysz na swoje życie za 20 lat. I załóżmy, że życie odpowiedziało na Twoje żądania, pragnienia i widzisz siebie za 20 lat. Czy jesteś w stanie dzisiaj odpowiedzieć mi ze 100-procentową pewnością, że za 20 lat, po tym jak Twoje marzenie będzie spełnione, czy masz 100-procentową pewność i czy możesz mieć 100-procentową pewność, że to naprawdę przyniesie Ci szczęście? Bo ja myślę, że nie jesteś w stanie mieć takiej pewności. No nie jesteś, dlatego że szczęście jest czymś subiektywnym. Szczęście jest czymś, co odczuwasz w momencie, kiedy jesteś w relacji z tym, co jest dookoła ciebie. Tak? No więc jeżeli nie możemy przenieść się teraz razem za 20 lat i zapytać ciebie, jak się czujesz, czy jesteś naprawdę szczęśliwy, czy nie, to nie jesteś w stanie tego zgadnąć, jak będzie za te 20 lat. Więc na podstawie wiedzy, jaką masz teraz, formułujesz pewne wnioski i pewne pragnienia i wydaje ci się, że to jest najlepsze, co mogłoby się zdarzyć w twoim życiu. Formułujesz pewne pragnienie i w pewien sposób uzależniasz swoje szczęście. Czyli przywiązujesz się do pewnej myśli, przywiązujesz się do pewnego planu. Jesteś przywiązany. I ponieważ jesteś przywiązany do tego planu, to szukasz możliwości zrealizowania tego planu, koncentrujesz się na tym, a jednocześnie nie jesteś w stanie zobaczyć wtedy innych rzeczy, które pojawiają się dookoła ciebie i z całą pewnością nie jesteś w stanie wstać i odwiązać się. Dlatego, że jeżeli wybierasz życie w stanie przywiązania do jakiejś myśli albo do jakiegoś planu, to będzie ci bardzo trudno znaleźć alternatywę. I myślę, że będzie ci trudno dostrzec też to, co życie samo przed tobą postawi.
I myślę, że to jest jedna z takich rzeczy, które dla mnie były kiedyś bardzo trudne, dlatego że ja też przywiązywałam się do różnych planów i stawiałam przed sobą cele i uważałam, że mam cel, jestem ambitna, jestem skoncentrowana i ja chcę to mieć. A też miałam też takie wrażenie, że jak sobie coś wymyślę i kiedy czegoś żądam, kiedy czegoś chcę, to życie mi to przynosi. Ale coś Ci powiem. I to było niezwykłe, kiedy pewnego dnia sobie uświadomiłam ten fakt. Owszem, kiedy przywiązywałam się do jakiejś myśli i żądałam, że coś ma się zdarzyć. I byłam wtedy taka silna w tym pragnieniu. I to nie było takie radosne pragnienie, tylko to było, nie chcę użyć słowa rozpaczliwe, ale ono było w pewien sposób takim właśnie totalnym przywiązaniem. To znaczy, gdyby to się nie zdarzyło, to o czym mówiłam, że tak pragnę, to byłabym bardzo rozczarowana, miałabym żal, czułabym się skrzywdzona przez życie i czułabym, że życie traktuje mnie niesprawiedliwie. Więc bardzo często dostawałam to, czego chcę. I wyobraź sobie, dostawałam to, czego chciałam i wcale mnie to nie cieszyło. Bo kiedy to dostawałam, to się okazywało, że to wcale nie jest, to miało być inaczej. To miało być wcale nie tak. Owszem, mówiłam, że chciałabym mieć fajnego chłopaka, ale nie takiego jak ten. Owszem, mówiłam, że chciałabym mieć fajną pracę, ale nie taką jak ta, trochę inną. Więc zawsze żądałam czegoś więcej i czegoś następnego. I byłam bardzo przywiązana do tego, czego chcę. Aż pewnego dnia odkryłam coś, do czego chciałabym Cię namówić. I wiem, że to będzie dla Ciebie trudne. Dlatego, że kiedy człowiek czegoś chce, kiedy wie, czego chce od życia i kiedy wie, czego chce, jak powinno wyglądać jego życie i jakie ma plany na przyszłość, to w pewien sposób tworzy dla samego siebie iluzję poczucia bezpieczeństwa. Bo jeżeli już sobie zaplanowałem moje życie i wiem, czego chcę, wiem, co chcę zrobić, kim będę i tak dalej, to w pewien sposób czuję się bezpieczny. Ale to jest przecież tylko złudzenie, dlatego że <laughs> nie mam kontroli nad tym, co będzie. No nie mam. Mogę sobie mówić, że tego chcę, mogę sobie mówić, że tak zrobię i tam będę, ale i tak życie może poprowadzić mnie zupełnie inaczej. I jeżeli będę do czegoś bardzo mocno przywiązana, to nie będę mogła skorzystać z tego, co życie mi podsuwa. I w pewien sposób, kiedy przywiążę się do czegoś tak mocno, to mogę nie zauważyć drzwi, które pojawią się na mojej drodze. Mogę w ogóle nie chcieć słuchać tego, co jest moim przeznaczeniem, dlatego że będę skoncentrowana tylko na tym, żeby zrealizować mój plan, bo tak się do niego przywiązałam, bo wydaje mi się, że on jest dla mnie najlepszy. Ale w życiu <laughs> czasem trzeba się puścić, trzeba się odwiązać i puścić i zaufać. Dlatego, że jesteśmy tutaj na ziemi, owszem, po to, żeby realizować różne drobne plany, ale drobne plany, takie, które sięgają kilku tygodni, kilku miesięcy, może góra kilku lat. Ale nawet jeżeli mam taki plan, który sięga dalej, to ten plan jest dla mnie zawsze otwarty. Ja wiem, że on nie musi się zdarzyć. Ja wiem, że życie pokieruje mnie w najlepszą możliwie stronę. Więc, jak widzisz, nie jestem przywiązana do absolutnie żadnego pomysłu na życie. Nie jestem przywiązana do absolutnie żadnego marzenia, ani do żadnego planu, jaki mogłabym wykreować, używając do tego mojego umysłu. Jedyne, co mam, to otwartość na to, co może się zdarzyć. Jedyne, co mam, to niewzruszona i głęboka wiara w to, że jeżeli będę słuchała mojego serca i jeżeli będę wierna temu, co moje serce podszeptuje, jeżeli będę słuchała mojego instynktu i mojego sumienia, jednocześnie będąc w kontakcie z moim umysłem i podejmując świadome, racjonalne i mądre decyzje, ale jeżeli będę korzystała nie tylko z wiedzy, jaką daje mój umysł, wiedzy gromadzonej przez lata, ale jeżeli będę też słuchała mądrości, która jest we mnie, mądrości, która nie płynie z mojego umysłu, tylko płynie z połączenia z siłą wyższą. Jeżeli będę w kontakcie z siłą wyższą, to wiem, że życie poprowadzi mnie w absolutnie najlepszą stronę. Taką stronę, której sama nie byłabym może w stanie wymyśleć. Być może życie poprowadzi mnie dokładnie w tym kierunku, w którym chciałabym iść. I może zdarzy się to wszystko, co gdybyś mnie teraz zapytał, jak chciałabym, żeby wyglądała moja przyszłość, to mogę Ci opowiedzieć, bo mam pewną wizję. Ale od razu Ci dodam, że Być może to się zdarzy, ale być może zdarzy się coś zupełnie innego i ja już teraz zgadzam się na to. I nie dlatego, że nie mam planu, i nie dlatego, że nie wiem, co zrobić z moją przyszłością. Ja się zgadzam na to dlatego, że wiem, że moja wiedza jest ograniczona, że to wszystko, co mogłabym sobie wymyślić, co mogłoby się zdarzyć w moim życiu w przyszłości. Każdy plan, który mogłabym dzisiaj stworzyć, każda mapa mojego życia byłaby narysowana tylko przy pomocy narzędzi, które dzisiaj mam. A przecież jutro mogę dostać niespodziewanie zupełnie inne narzędzia. Jutro mogę odkryć coś, o czym dzisiaj jeszcze nie mam pojęcia i wtedy mój plan zupełnie się zmieni. Więc zamiast dzisiaj szukać himalajskiej liny, którą mogłabym się przywiązać do jakiejś myśli albo do jakiegoś planu, ja mówię, ta piękna, słoneczna lina na pewno przyda mi się w Himalajach, więc zachowam ją. Ale na pewno nie będę się nią do niczego przywiązywać, ani do żadnego planu, ani do żadnego pomysłu, ani do żadnej osoby, ani do żadnego pragnienia. Do niczego. Do niczego. Dlatego, że będzie to, co ma być. Dlatego, że to, co życie przynosi człowiekowi, to, w jaki sposób życie prowadzi człowieka, jest najlepszą dla niego drogą. Pamiętasz, jest taka piosenka Rolling Stonesów. I teraz zapomniałam, jaka to jest. <laughs> Teraz sobie przypomnę. You can't always get what you want. Nie zawsze dostajesz to, czego chcesz, ale zawsze dostajesz to, co jest dla ciebie najlepsze. Bo tak właśnie to działa. My robimy sobie różne małe plany i mamy różne marzenia, i mamy różne pragnienia i próbujemy w ten sposób zbudować sobie jakiś mostek, który prowadzi nas ku przyszłości. Ale ten mostek budujemy tylko z materiałów, które w tej chwili mamy w swoich obórkach, szopach i komórkach z narzędziami i z materiałami budowlanymi. A równie dobrze może się okazać, że tuż obok, o czym jeszcze dzisiaj nie mam pojęcia, istnieją materiały i narzędzia, które tę moją dróżkę w przyszłość zamieniłyby w coś absolutnie wyjątkowego, czego ja moimi rękami nie mogłabym zbudować, dlatego że nie umiem budować tak dobrze jak Bóg, siła wyższa, niezależnie od tego, w jaki sposób rozumiesz Boga, nawet jeżeli nie wierzysz w żadnego Boga. Ale przecież jest coś, co prowadzi człowieka. Jest coś, co sprawia, że to wszystko funkcjonuje. Jest coś, co sprawia, że zdarzają się cuda. Więc jest siła, która jest większa od nas. I ja jestem przekonana o tym, że trudno powiedzieć, co to jest, <laughs> używając ludzkich pojęć, ale ja to rozumiem jako pewien, nazwijmy to obłokiem, takiej esencji dobra, harmonii, równowagi, prawdy, miłości. I to jest źródło wszystkiego, co jest właściwe, wszystkiego, co jest prawdziwe i wszystkiego, co jest dokładnie takie, jakie powinno być. I wystarczy tylko poprzez medytację, albo poprzez modlitwę, albo poprzez po prostu myśl bycia w kontakcie, poprzez intencję, poprzez chęć bycia w kontakcie z tą energią. Jeżeli wysyłasz z siebie taką chęć bycia w kontakcie z tą siłą, to ona z tobą jest i ona w tobie jest i ona cię wypełnia i to właśnie ona prowadzi cię naprzód.